Cześć, z tej strony Mariusz, witam Cię na moim kanale. W dzisiejszym materiale chciałbym Ci pokazać moje kampanie reklamowe, które uruchamiałem na Amazon KDP i pokażę Ci te najlepsze kampanie reklamowe i te najgorsze kampanie reklamowe. Dzisiejszy materiał będzie krótki, bo jedynie chcę Ci pokazać moje najlepsze i też najgorsze kampanie reklamowe, tak żeby na dobrą sprawę Cię ustrzec, aby nie popełniać tych samych błędów, w sumie no, że nie do końca błędów, bo jednak ja to bardziej testowałem wszystko, jednak no na pewno w dużej części to były też błędy na samym początku. I zaczynając od najlepszych kampanii reklamowych, tak jak widzisz, tutaj zaczyna się ACOS niecałe 2% i przy wydanej kwocie na ponad dolar sprzedałem dwie sztuki, to były dwa ordery, dwa zamówienia na kwotę 60, prawie że 70 dolarów, <laughs> więc tak jak widać, no ACOS jest tutaj mega świetny i kolejne oczywiście tak samo. Jasna sprawa, tutaj jest tylko po kilka sztuk sprzedanych, więc tutaj idziemy dalej i tutaj już mamy 16 zamówień, z czego wygenerował to kwotę 127 dolarów. Oczywiście nie jest to kwota, którą ja dostałem do ręki, ponieważ jest to kwota na zarobionych produktach, aczkolwiek dalej w dalszym ciągu 8% ACOS jest to mega super ACOS, bardzo dobry. No, mieć taki ACOS przy wszystkich kampaniach reklamowych, no to jest mega super zarobek. I jak widzisz, tutaj było 32 tysiące wyświetleń tej reklamy, 108 klików i kliki te kosztowały mnie za 1,10 centów. Więc jak widzisz, da się tworzyć kampanię reklamową bardzo profitową, która przekłada się na sprzedaż i CPC, czyli cost per click, koszt za klik jest mega, ale to mega niski. Nie wierz w takie głupoty, że trzeba ustawiać suggested bid i liczyć na szczęście i ustawić na tydzień, 2 tygodnie. No po prostu nie, bo jak słyszę takie rzeczy, to po prostu masakra. Oczywiście nie mówię tutaj, żeby ustawiać 10 centów na każdą kampanię reklamową, bo to też nie o to w tym chodzi. Jednak na pewno nie warto ustawiać suggested bid. I tutaj z takich większych również 57 zamówień, kwota łączna 469 dolarów, ACOS gdzieś trochę powyżej 10%. Wydane tylko 50 dolarów. No, moim zdaniem jest to bardzo dobra kampania reklamowa. Dodatkowo CPC, cost per click, tylko 7 centów. Tu są oczywiście kampanie reklamowe, które mają 20 centów, cost per click, 19, mam niektóre po 30, 40 nawet, bo tak jest po prostu. Im mniejszy CPC, tym kampania lepiej pracuje, tym kampania reklamowa więcej zarabia. Przechodząc dalej, tutaj jak widzisz, no oczywiście ACOS idzie w górę, bo jest ustawiony od najmniejszego do największego.
Masę kampanii reklamowych mam powyżej 20%, już powyżej 20% no to już jest niezbyt ciekawy ACOS oczywiście. 30, 36. Oczywiście niektóre kampanie reklamowe warto trzymać nawet jak mają 30, 30 parę procent, ze względu na to, że podkręcają sprzedaż organiczną. Nie zawsze warto jest to stosować, ale w niektórych przypadkach warto. I tak jak widzisz tutaj 43 zamówienia, 342 dolary i ACOS 45% prawie, że no to jest taki ACOS, który powinno się już schodzić bardzo, bardzo w dół. Jeśli to jest świeża kampania, zupełnie co innego. Na samym początku takie ACOSy nawet bywają znacznie wyższe i to też jest wszystko ok. I przerywając teraz, krótka reklama. Właśnie utworzyłem nowy kurs reklam Amazon KDP i jest on głównie tylko i wyłącznie oparty o Amazon Advertising. Więc jeśli chcesz nauczyć się, jak tworzyć profitowe kampanie reklamowe, takie, które nie tracą, takie, no ja na swoim doświadczeniu widzę, co traci, widzę na swoich kampaniach, co robić, czego nie robić i mam na dobrą sprawę kilka technik kampanii reklamowych, które po prostu już wiem, jak działają. Oczywiście nie do końca, bo nikt nie jest w stanie przeanalizować algorytmu Amazon Advertising, ale można starać się przynajmniej tak, aby te kampanie reklamowe przekładały się na fajną sprzedaż i na zarabianie na tym. Więc jeśli jesteś zainteresowany kampaniami reklamowymi do swoich produktów, to możesz wziąć udział w moim kursie. W tym momencie jest to cena znacznie niższa, póki jest premiera. Po premierze cena wraca do normalnej ceny, do wyższej ceny. Więc to jest taki moment, w którym można kupić naprawdę za bardzo małe pieniądze, moim zdaniem, a tyle treści, co ja tam przekazuję, plus zapewnienie o dalszych aktualizacjach, które będę cały czas wykonywał na 100%, ponieważ reklamy się rozwijają, zmieniają, więc na pewno będę dogrywał cały czas do tego kursu dodatkowe lekcje, więc jeśli zakupisz ten kurs teraz, to masz dostęp do kursu na stałe oczywiście, dodatkowo dostęp do grupy na Facebooku, do zamkniętej grupy na Facebooku oraz możliwość dalszych aktualizacji. Oczywiście będą one totalnie bezpłatne, już wliczone w cenę. Wracając do materiału, teraz pokażę Ci moje najgorsze kampanie reklamowe. I jak widzisz, moje najgorsze kampanie reklamowe zaczynają się od blisko 300% ACOS. Tutaj jest 298% ACOS, wydane $20, 6,99, tylko jedna sztuka sprzedana. Jest to manualna kampania reklamowa, którą specjalnie przetestowałem. Było to Suggested Bid w pełni. Po prostu ustawione Suggested Bid i totalnie nic nie ruszałem. I zobacz, jak to wygląda, jeśli się ustawi Suggested Bid. I ta kampania reklamowa była przez bardzo długi czas, jak dobrze pamiętam, i wygenerowała jedynie stratę 212% i tak w dół, w dół, w dół. Oczywiście tutaj pokazuję te, które posiadają ACOS, więc te produkty, które nie posiadają ACOS, no to nie sprzedały, te kampanie reklamowe nie wygenerowały żadnej sprzedaży oczywiście. I jest tych kampanii na pewno sporo, ale jest mega dużo takich kampanii, które Nawet nie posiadają lub posiadają małą ilość impressions, czyli mało osób widziały te reklamy ze względu na słabe słowa kluczowe, ale i też często błąd na Amazon Advertising. I tak jak mówiłem, no w kursie uczę tego wszystkiego, dokładnie przedstawiam szczegóły kampanii reklamowych oraz pokazuję krok po kroku, jak to zrobić. I też pokazuję to na swoich przykładach, ponieważ nie boję się przedstawić moich, na przykład tutaj na moich najgorszych kampanii reklamowych. I tu jak widzisz po 100% kampanii reklamowych często to były nie dość, że moje błędy, to i również testy. Tak jak widzisz tutaj na przykład 155 tysięcy wyświetleń, jedna sprzedaż CPC, czyli cost per click 14 centów tylko i wyłącznie, 19 osób kliknęło w tą kampanię reklamową. Pomimo że cost per click był mały, niski, to wygenerował tak czy tak 12 dolarów i sprzedała się tylko jedna sztuka, która wygenerowała mi około 2 dolary, coś takiego. Jest to kampania reklamowa, która była na pozycji straconej, bo to było dawno, 2019 rok, ale pokazuję Ci wszystkie moje kampanie tak jak lecą. Możesz sobie zwolnić ten materiał i zobaczyć wszystko dokładnie, jak te liczby wyglądają, ponieważ nie będę każdej z tych rubryk omawiał, bo to by zajęło sporo czasu. A miał być to krótki materiał. Tutaj przechodząc dalej, 80, 70 i oczywiście wszystko schodzi w dół. Tu jak widzisz było 51%, ale aż 27 zamówień, więc nawet z tych 51% tak czy tak wystrzeliła tak. Cały czas się kręciła sprzedaż organiczna, bo widzę już, jaki to jest produkt. Jest to produkt, jest to książka, e-book, a dokładniej wersja papierowa e-booka, czyli paperback, 20 centów. Tutaj, no widzisz po prostu bardzo różne CPC. I idąc w dół, tutaj już mamy 30, 20%, czyli już te lepsze kampanie reklamowe. Już poniżej 30% uważam za kampanię reklamową dobrą, ale nie w każdym przypadku. Poniżej 25-20% już jest naprawdę bardzo ciekawie, a już im niżej, tak jak tutaj pokazuję, tym znacznie lepiej. Tutaj mamy kampanie reklamowe, które nie wygenerowały żadnych sprzedaży i są to zarówno 8 dolarów straconych totalnie, bo nawet nie wygenerowały jednej sprzedaży, tylko <laughs> aż 39 tysięcy osób widziało tą kampanię reklamową. Była to kampania reklamowa pod walentynki, jedna z takich kampanii reklamowych i kolejne, w których no na dobrą sprawę stracone były takie groszowe sprawy, tutaj 7 dolarów, z takich większych sum, jakby to można powiedzieć, i raczej groszowe sprawy kampanii, które nie generowały sprzedaży. Jak widzisz, ja utworzyłem przez całą swoją drogę publikowania na Amazon KDP 716 kampanii reklamowych, bo testowałem prawie wszystkie swoje produkty, może nie wszystkie, no ale większość takich swoich produktów, które się nie sprzedawały, próbowałem uruchomić na nie kampanię reklamową i No jeśli jesteś ciekaw, no to jeśli weźmiesz udział w kursie, no to się po prostu dowiesz, jak to się potoczyło, czy warto, czy też nie warto. Tak więc jeśli chcesz dołączyć do mojego nowego kursu, kursu reklam Amazon KDP, jest to najlepszy moment, ponieważ można go wykupić w znacznie niższej cenie, a później już ta cena pójdzie oczywiście w górę. A w kursie znajdziesz szczegółowy opis Amazon Advertising, dokładne kampanie reklamowe, krok po kroku pokazane wszystko oraz pokazane na moich przykładach, jak ja to robiłem, jakie błędy popełniałem. Tutaj jest jedynie taki mały zarys w tym materiale, a w kursie jest pełna szczegółowość dotycząca kampanii reklamowych i też prowadzę krok po kroku, jak stworzyć te kampanie reklamowe na różne sposoby, tak aby właśnie one przynosiły zyski. Więc jeśli chcesz rozpocząć promowanie na Amazon Advertising, no to myślę, że z moim kursem bez problemu Ci się to uda i będziesz w stanie kontrolować swoje kampanie reklamowe oraz je modyfikować w poprawny sposób, nie taki, który tylko tworzysz kampanię reklamową i zaczynasz tracić pieniądze, bo no, oczywiście nie o to w tym chodzi, nie o to chodzi w reklamach na Amazon Advertising czy jakichkolwiek innych reklamach. Jeśli jesteś zainteresowany, no to zapraszam, link znajdziesz w opisie materiału. I to by było na tyle w dzisiejszym materiale. Jeśli ten materiał Ci się podobał, no to będę bardzo wdzięczny za łapkę w górę, za kciuk w górę oraz jeśli nie subskrybujesz mojego kanału, no to pomyśl, zastanów się, czy może warto subskrybować mój kanał, aby dostawać powiadomienia i wiedzieć o nowych filmikach, o nowych materiałach, które też teraz wpadają na tygodniu. Dzięki za obejrzenie materiału do końca i do zobaczenia w kolejnym. Pozdrawiam, cześć!